Vlogmas, dzień czwarty, piąty, czwarty i piąty.
Już półtorej minuty od startu. Jaka piękna i długa reklama apartu.
Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w czwartkowy poranek. Jeżeli widzicie i słyszycie to, co teraz do was mówię, to znaczy, że jest sobota. To znaczy, że jest już po premierze. I to znaczy, że ja to przeżyłam. Czy ja to przeżyłam? Błagam, napiszcie mi w komentarzach, powiedzcie mi, czy ja to przeżyłam, bo na chwilę obecną nie wyobrażam sobie, żebym mogła to przeżyć. I know, wyglądam okropnie, jestem strasznie zaspana, montowałam dla was film do 3:00 i musiałam wstać o 7:00, żeby sprawdzić, czy na pewno się przesłał i wiecie, ustawić wszystkie parametry jego i tak dalej, bo <laughs> pamiętacie, jak jeszcze tu mieszkałam, jakie miałam perypetie z internetem. Przypominam wam, że jesteśmy na wsi i internet tutaj jest okropny i dla porównania filmy w Warszawie, czy w ogóle jak jestem u kogokolwiek, przesyłają mi się kilkanaście minut, tutaj kilkanaście godzin, więc musiałam przesyłać film z internetu, z mojego telefonu. No i co? Wstawiłam wam film, poczytałam wasze komentarze. Dziś jeszcze mam trochę roboty w związku z premierą i stwierdziłam, że połączę ten vlog z jutrzejszym, z tego względu, że jutro i tak będzie film w momencie premiery kolekcji o kolekcji i połączę właśnie vlog czwartkowy z piątkowym, przez co, nie wiem, będzie mi po prostu luźniej, bo będę mogła mniej nagrywać i no, chwilę odpoczynku po prostu też mi się przyda. Także ja się już podnoszę z łóżka, jest, tak jak wam mówiłam, jakoś chyba 9:30, 40, ja o 10:15 zaczynam zajęcia. Pada śnieg. O, mój pierwszy śnieg w tym roku! Słuchajcie, pada śnieg! Ja ciągle narzekam na tą pogodę w Warszawie. Mówiłam, Wrocław nigdy mnie nie zawodzi. I Dolny Śląsk. Wczoraj we Wrocławiu było tak piękne światło, a dziś w Świdnicy pada śnieg. Czy wy to widzicie? Pada śnieg. Jezu. To będzie piękny dzień. Tu jest rozwalona moja walizka. Tu są rzeczy z wczoraj, a tu są paczki, które jeszcze czasem przez przypadek przychodzą tu, a nie do mnie do Warszawy. A to ja i moja świąteczna piżamka. Specjalnie sobie wzięłam do domu taką świąteczną. Są z Sinsaya. Były w kalendarzu adwentowym, tym co miałam 2 lata temu z Sinsaya. W ogóle, jeżeli oglądam je z Sinsay, czemu nie robicie już tych super kalendarzy adwentowych? Ja bym taki chciała znów. Dzień dobry. Dzień dobry.
Kurde!
Co się stało?
O ja Przywaliła puszkami w palec i wpadła pączek do miski.
Co zrobiłeś? <laughs> Wpadła do miski.
Centralnie.
Cześć tak w ogóle. O, zjadłam o 3:00 w nocy tego pączka.
Naprawdę?
No, bo byłam głodna.
Super. Ja sobie myślę, kurde, nie widziałam, żeby Artur zjadł przed wyjazdem, ale myślę, dobra.
Chcesz mi zrobić śniadanie?
Mogę, mam świeżą bułeczkę pyszną, sałatkę jarzynową mam, szyneczkę z pomidorkiem, coś ci robię, mój kochany aniołku, i herbatkę pewnie.
Z pomidorkiem. Tak, właśnie!
Co?
Ja mam coś dla ciebie.
Ale wodę wstawię. Co ty dzisiaj szczekasz? Co to w ogóle jest? Kto to szczeka w domu?
Mader.
O, moje ulubione herbatki.
Proszę bardzo.
Dzięki, córeczka, będę miała co pić.
Tymek też ma i Paula ma, a Agatka dostała, bo już nie miałam więcej kalendarza, takie to serduszko. Jeszcze.
Aha.
A dzisiaj miały też przyjść jeszcze Irvingi takie kalendarze adwentowe choinki, ale no nie przyszły.
To ja wieszam. Nie. Jak mam panią Irvingową, to muszę sobie powiesić, tak jak w tamtym roku.
O! To z tym tatuażem, jak on jest jeszcze taki czarny, wyglądam jak taki, wiesz, taki paker z siłowni, taki piękne, honorowe miejsce. Ktoś mi napisał ostatnio, że pamięta jak chyba właśnie rok temu, jak ci dałam ten kalendarz i to powiesiłam, to wypiłaś herbatę chyba dzień wcześniej.
No.
Nie, ty wypiłaś jakąś ze środka.
No to wzięłam, wybrałam sobie smak.
Bo nie wiedziałaś, jak to działa.
Ale nie pamiętam, która mi smakowała wtedy najbardziej.
No, ja jestem największą fanką malinowych. W ogóle wypiłam w tydzień całe opakowanie, bo ja też dostałam w pudełkach, nienormalnie te herbaty, białą malinową, to jest moja ulubiona. Chcę wypić wszystkie, a potem kupię roczny zapas białej malinowej. Gdzie jest piesio? Gdzie jest mały słodki piesio? Piesiulek! Niuniu mały.
Zapomniałam, teraz mi się przypomniało.
A, to nic, może być zwykłe masełki. Jezu, jaka ty jesteś słodka! Proszę bardzo, dzisiaj Madagascar on me. O, przestał padać śnieg. Jestem już gotowa, jadę teraz do dentysty. Mówiłam wam o tym? Czy... No nie, chyba na Instastory to mówiłam. Jadę do dentysty, mam w międzyczasie zajęcia. I to, wiecie, nie wykład, tylko <laughs> zajęcia, na których ciągle coś robimy, więc będzie multitasking. <laughs> Uwielbiam. I jak wrócę, zabieram się za to, czyli wasze listy do paczek. W każdej paczce będzie ręcznie przeze mnie podpisany list. I tak, więc trzeba to wszystko podpisać i jeszcze dziś odesłać do Łodzi. A tego jest kilka dobrych tysięcy. Powodzenia, Ola! Brawo dla ciebie, ale Jezu, piękne są. Cudne wyszły.
Everyone's waiting for snow. Kids and grown-ups alike.
I don't wanna be riding my bike this time tomorrow. The weatherman says it's a go, but look in the sky, I don't know. Santa, can you please make it snow tomorrow? 'Cause for
Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w piątek. W sumie dobrze wyszło, że zdecydowałam się przez film, który widzieliście wczoraj o premierze jako vlogmas dzień czwarty i z tego powodu zdecydowałam się połączyć czwartek z piątkiem, jeżeli chodzi o vlogowego vlogmasa, bo wczoraj w sumie nie miałam wam za bardzo co nagrywać, bo zgadnijcie co robiłam cały dzień i podpisywałam tysiące kartek, które będą dołączane do waszego zamówienia i na tym w sumie zleciał mi cały dzień. Aktualnie jest godzina 13, ja wstałam o 7 rano, chociaż powiem wam, że dzisiaj i tak pospałam, bo wczoraj poszłam spać o 20, jakieś trzeciej, czwartej, a nie o drugiej, trzeciej w nocy, jak to było przez ostatnie ponad 2 tygodnie, więc naprawdę się dzisiaj wyspałam, ale jestem strasznie zaspana, mam bardzo podkrążone i sine oczy. Od rana coś tutaj sprzątałam, ogarniałam, jeszcze przygotowywałam jakieś ostatnie rzeczy, no i miałam zajęcia na studiach. Dzisiaj zaczął mi się nowy przedmiot, czyli ćwiczenia z marketingu. Robiliśmy już jakieś pierwsze rzeczy i też właśnie z tą samą panią doktor mam też inne zajęcia z zarządzania. No i właśnie tydzień temu z nich się musiałam zwolnić na rzecz sesji zdjęciowej mojej kolekcji, czy nawet, no tak, tydzień temu ponad. No i musiałam jakby, wiecie, powiedzieć, dlaczego się zwalniam, dlaczego proszę o usprawiedliwienie i tak dalej. No i z racji, że właśnie zajęcia w tej tematyce mam też na studiach, to właśnie pani doktor mnie poprosiła, żebym gdzieś tam w styczniu przedstawiła jakoś właśnie to, co robię i tak dalej, no bo jest to właśnie z tym wszystkim związane, więc to robię. Więc miałam te zajęcia, miałam właśnie kolokwium z matmy, napisałam je godzinę przed czasem, więc super. Idę sobie teraz umyć włosy, zrobić sobie pielęgnację i ogarnąć się, bo dzisiaj ogarnięta nie jestem. Jeszcze z takich życiowych update'ów tatuaż bardzo ładnie mi się goi, już się robi taki, wiecie, suchy, już się robią strupki, więc ja się idę ogarnąć, idę coś zjeść, bo o 14 mam jeszcze drugą matmę, ale to jest ta matma, na której, no taka trochę luźniejsza, bo to są takie, wiecie, powtórki z liceum, więc na niej akurat mam light. Chociaż chyba dzisiaj na niej trochę posiedzę, żeby mi szybciej zleciał czas do tej 17. Powiem wam, że jestem tak zestresowana, nie dość, że przez to kolokwium, tak mi serce bije. Stresowałam się dzisiaj jak przed maturą, bo to było moje pierwsze kolokwium z matematyki i tak jak w liceum, najbardziej mi na tej matematyce zależy, ale napisałam, wszystko powinno być okej, także idę się ogarnąć.
I'm sitting right here, the city's asleep. Can you make it up here and set my mind at ease? I'm on top of the roof, you've been here before. I just miss you a lot, and I know that I got to let you know.
Minęła minuta.
Somebody said you are the last one of your kind.
Rozwaliliście serwery. Siedzimy, naprawiamy.
If somebody got to bleed, it will be me a thousand times.
Minęło kilka godzin. Cheers.
I didn't know you wanted me for all these years.
Nasze zdrowie. Nie wasze, nie moje. Po prostu nasze.
Let's just stay up here.
Minęło kilka godzin, jest już godzina 10. Ja musiałam chwilę ochłonąć, chociaż chyba po takiej dawce emocji to ochłonięcie nie przyjdzie za szybko. Mój plan na teraz jest taki, żeby się wykąpać, muszę umyć tatuaż już w ogóle. W ogóle śmiesznie, bo jak go nagrywam, to w ogóle, wiecie, ostrość łapie jego twarz. Mi się pokazuje, że wiecie, wykrywa twarz. Muszę umyć też tatuaż, go tam nasmarować i będę odpisywać na masę waszych wiadomości i montować jeszcze tego vloga, żeby na jutro rano był, bo mam tyle wiadomości, wiecie, nie wszystkim przeszły płatności, więc ja te wasze jakby zażalenie wysyłam do dress code'u, oni sprawdzają, czy wasze zamówienie na pewno przeszło, czy nie. No i ogólnie tak, kolekcja się wyprzedała w 2 godziny. Miała być do końca roku, tak zakładaliśmy. Wyczyściliśmy nasze magazyny w 2 godziny. Totalnie się tego nie spodziewaliśmy, zwłaszcza, że wiecie, no gdzieś tam sobie szacowaliśmy te wszystkie liczby. Dress code, choć na rynku jest od niedawna, bo od lipca to jego właściciele mają doświadczenie w branży ponad 20-letnie, także kompletnie nikt się tego nie spodziewał i tak jak wiecie, miała być to kolekcja limitowana, dostępna tylko do wyczerpania zapasów. No ale skoro <laughs> zapasy trwały 2 godziny, a przygotowywaliśmy się do tego 5 miesięcy, a ostatnie 3 tygodnie nie spałam, bo mam tak czerwone oczy, jakbym, nie wiem, coś brała co najmniej. No to stwierdziliśmy, że ta przygoda nie może się skończyć w 2 godziny i od jutra ruszają maszyny, które będą produkować dla Was drugi drop, który będzie między innymi, nie między innymi, mniej więcej, mylą mi się słowa, za tydzień, co Wam jeszcze dam znać. Ja już nie wiem, co mam mówić, bo jestem po prostu w takim szoku, że zapominam o najbardziej oczywistych rzeczach, ale chciałabym Wam gorąco podziękować za wsparcie, bo nieważne, czy kupiliście Dres, opaskę, komplet, wszystko. Czy napisaliście po prostu do mnie wiadomość: hej Ola, gratulacje, albo jestem z tobą. To wszystko jest dla mnie ogromnym docenieniem mojej pracy. Jestem wam za to wdzięczna. Dzisiejszy dzień zapamiętam na długo. Czekałam też na niego niezmiernie długo i nie mogę uwierzyć w to, że to już w ogóle to wszystko nadal wygląda, wydaje mi się, takim pięknym snem i to wszystko w ogóle wygląda tak nierealnie. Także chciałabym wam podziękować za każde wsparcie i wiem, że tak na koniec, ale nie było otwierania kalendarzy adwentowych, a oczywiście nagrałam to jeszcze z Warszawy, także zobaczcie teraz otworzenie kalendarzy z dnia 4 i 5.
Czas na dzień czwarty naszych kalendarzy. Zacznijmy od Makeup Obsession. Tu też te numerki są dosyć widoczne i... Co to jest? A, jest to pędzelek, okej, nie będę go rozpakowywać, fajnie, że jest w papierku, a nie w żadnym plastiku, także dla kogoś z Was będzie pędzelek. Czwóreczka z Makeup Revolution. To pomadka, pamiętacie jak chyba rok, a może nawet i 2 lata temu odkryliśmy, że to wieczko można otworzyć i tu jest błyszczyk, czy tam próbka tego koloru. Przepiękny kolor, taki nudziakowy, aż kusi mnie, żeby go sobie zostawić. Ale potem sobie przypominam, że ja mam 1 050 000 takich kolorów, więc poleci do Was. To się musiało stać prędzej czy później. Dobra, chyba lepiej będzie, jak te kalendarze będą leżeć na płasko. A gdzie jest piątka? Dobra, już tego tak samo pewnie nie poukładam, ale piątka. Aha, to nie, dzisiaj czwórka. Prawie otworzyłam. Co ja zrobiłam z tą czwórką? A, to była ta szminka. Przecież już ją pokazałam. Okej, NYX. Jest tu cień, który się nazywa Glam Purple i to jest właśnie taki ciemny fiolet pełen brokatu i błysku. Nuksik, w Nuksiku czwóreczka jest tu. Multi Correction Gel Cream, czyli krem na dzień, taki ponoć jakiś tam upiększający. No i na koniec Lumene. O wow, i tu mamy Under Eye Concealer. Nie wiem, ale nie będę otwierać, bo to będzie dla Was. Także standardowo ja sobie zostawiam ten krem na dzień z Nuxa, a reszta produktów, czyli Makeup Revolution, Makeup Obsession, NYX i Lumene leci dla Was. Zobaczmy, co kryją dla nas kalendarze w dniu piątym. Zacznijmy od Lumene.
Mówiłam wam, że jestem najgłupszą osobą na świecie. Wczoraj w Lumene zamiast czwórki otworzyliśmy piątkę.
O Boże, masakra, tak to jest, jak się nagrywa na zapas. Dobra, to dzisiaj <laughs> otworzymy czwórkę. O, i tu mamy tusz do rzęs właśnie z Lumene, który się nazywa Nordic Berry Curl. Ma przepiękne takie niebieskie opakowanie. Okej, wreszcie chyba nie pomyliłam okienek. <laughs> Zobaczmy, tak. W Nuxie piątka, to jest duże naprawdę okienko. I tu mamy naprawdę duży produkt, bo aż 30 ml, jak na kalendarz to jest dużo i to jest Face and Body. Aha, żel do mycia i można nim myć i twarz, i ciało. Piona w Nyxie. I tutaj faktycznie mamy taki scrub do ust. Jestem ciekawa, jak on wypada.
W porównaniu na przykład do tego słynnego z Lusha, bo tylko tego z Lusha kiedykolwiek używałam. Piąteczka w Makeup Obsession. Tu mamy błyszczyk, ale super, zobaczcie, on wygląda jak takie błyszczyki, których się używało w dzieciństwie. Makeup Revolution. I tutaj mamy kredeczkę czarną do oczu.
Mam nadzieję, że zawartość dzisiejszych kalendarzy Wam się podobała i będziecie mogli ją wygrać już dziś na moim Instastory, także tam Was odsyłam i obiecałam Wam, że nadrobimy sobie dzisiaj pytanie dnia tutaj na Vlogmasie, bo prosiłam Was o zadawanie tych pytań od paru dni. Jeszcze na żadne nie odpowiedziałam, więc może tak kilka pytanek na koniec, bo w sumie nie wiem, co Wam mam mówić i przepraszam Was, że jestem taka bez ładu i składu, ale po prostu jestem jeszcze w takich emocjach i w takim szoku, że no nie wiem, <laughs> nie potrafię nawet opisać tego, co czuję. Naprawdę to jest poziom szoku w moim życiu, jak to, kiedy dostałam telefon: Ola, za 3 tygodnie lecisz na Madagaskar. Naprawdę, po prostu no fucking way. Czy inspirujesz się kimś z polskiego lub zagranicznego YouTube'a? Nie, to znaczy wiecie, jakby mi się wydaje, że w ogóle inspiracje w moim życiu pochodzą z wielu źródeł i jakby takim kluczem do takiego dobrego inspirowania się jest szukanie inspiracji wszędzie, ale też żeby nie mylić inspiracji z kopiowaniem. Natomiast powiem Wam, że na YouTubie aktualnie nie oglądam praktycznie nikogo oprócz, nie wiem, Weroniki, czy jak wiecie, na przykład sprzątam do filmu makijażowym, makisineczki i tak dalej. Tak na co dzień aktualnie nie śledzę nikogo, więc jakby no ma to swoje minusy, bo jakby tęsknię za takim maniakalnym oglądaniem YouTube'a, ale ma to też swoje plusy, że jakby nie ma w ogóle opcji, żebym się kimś czy czymś inspirowała, bo po prostu nic ostatnio nie oglądam. Więc wszystko, co się dzieje, jest kwestią mojej głowy i mojego serca i mojej kreatywności. I może ostatnie pytanie na dziś. Jak z Twoim wydobywaniem skrętu? Tak jak widać, przestałam wydobywać skręt z włosów, bo po prostu nie mam na to czasu i częściej jakby wygodniej mi jest nosić włosy takie, wiecie, no nie idealnie proste, ale takie podsuszone suszarką, gdzie one takie mniej więcej proste są. Ostatnio też polubiłam je kręcić, czy to sposobem na pasek od szlafroka, czy to sposobem, pokazywałam go Wam 2 lata temu albo rok temu w Get Ready With Me świątecznym, albo po prostu też normalnie prostownicą. Natomiast, bo z wydobywaniem skrętów jest tak, że rzadko mam wtedy good hair day, a to prawdopodobieństwo good hair day jest zwiększone, jeżeli mam włosy tak, wiecie, normalnie. Także to wszystkie pytania na dziś. Mam nadzieję, że był to jakiś tam ciekawy element i że ten vlogmas się spodobał. Ja na dziś dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, że byliście ze mną i się z Wami żegnam. Lecę zmontować tego vlogmasa i wypić wino, wykąpać się i odpisywać dalej na Wasze wiadomości w związku z kolekcją. Jeszcze raz serdecznie Wam dziękuję za wszystko, co się przydarzyło w dzisiejszym dniu i do usłyszenia jutro z rana. Dajcie znać, jak ten vlogmas Wam się podobał. Zostawcie proszę kciuka w górę i komentarz, jeżeli Wam się podobało. Pamiętajcie też, że ja na bieżąco tworzę playlistę tutaj na YouTube Vlogmas 2020, także jeżeli przegapiacie jakieś odcinki, to możecie je obejrzeć sobie hurtowo dzięki tej playliście. Dobra, do usłyszenia jutro, dobranoc. Buziaki.
Pa!
Już półtorej minuty od startu. Jaka piękna i długa reklama apartu.
Ja mogę reklamować.